Czołem, witamy w Starym Wspaniałym Świecie. Opowiemy Wam dzisiaj o narzędziu, jednym z najbardziej podstawowych do prac obozowych, prac leśnych, czyli małej siekierce. E, narzędziu, które towarzyszy człowiekowi obok noża praktycznie od zawsze, od początków cywilizacji i które z tych wszystkich różnych gadżetów, przyrządów, narzędzi właśnie jest jednym z najbardziej praktycznych. Porozmawiamy przy tym o siekierce dosyć nietypowej, produkcji fińskiej marki Roselli. Zobaczymy, czy taki dziwny cudak, trochę siekierka, trochę młot do łupania, sprawdza się właśnie w tych podstawowych pracach obozowych. Siekierka jest dosyć nietypowa, jak widać. Ma długą brodę, ma bardzo gruby klin. To właśnie jest mniej siekiera, a bardziej jakiś taki łupak. Jest wykonana w manufakturze. Roselli to jest nazwisko po prostu kowala, który zajmuje się wytwarzaniem noży e, i także siekier. I ma swój opatentowany sposób obróbki cieplnej stali. Także ta stal jest bardzo wysokiej twardości, ale zachowuje elastyczność, nie jest bardzo krucha. Jego noże mają twardość rzędu sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery H R C. E, I siekierka podobnie. E, siekierka jest bardzo twarda, e, bardzo dziwna, bardzo ładna, moim zdaniem, to jest subiektywne. E, zaprosiłem więc Remka, zobaczymy, jak się tym cholerstwem rąbie i jak się tym pracuje. <laughs> Jak ci się podoba siekiera?
Wiedziałem, że jak powiesz, że jedziemy do lasu, to znowu coś dziwnego wymyślisz.
To jest wersja z dłuższą rączką, wiesz, bo te e, oryginalna mniej więcej jest taka, to jest rzeczywiście taka siekierka.
No.
A ta jest wersja z dłuższą rączką, że teoretycznie można próbować jakieś cięższe prace nią wykonywać.
O ma.
Lekka jest strasznie. I walisz nią i czujesz, jakbyś patykiem uderzał w tą kłodę. <laughs> Ale połowa jest zrobiona. Do przełamania. Muszę ci powiedzieć, że łupie ładnie.
Jakby brzydko łupała, to kurde, zwrot pieniędzy.
Ale jest lekka. O! Trafiony, zatopiony. No, ale jestem pojebany. Odłupuję tak ciekawie. Łatwiej mi to odłupać niż zbatonować od góry. Udało nam się porąbać. Porąbaliśmy dwa kawałki, właściwie odrąbaliśmy dwa kawałki od całkiem pokaźnej kłody drewna. Jeden kawałek rozłupaliśmy na mniejsze, ale to nie było łatwa praca. Choć myślałem, że będzie gorzej. Przy takim małym ciężarze na końcu, przy takim małym ostrzu, ona ma chyba, nie wiem, z dziesięć centymetrów nie ma. Z dziewięć osiem centymetrów ma.
Takim potężnym klinie i małym ciężarze na końcu. Oto myślałem, że będzie porażka. Ale no, udało się. Co ciekawe, krawędź tnąca jest cały czas równiutka, cały czas ostra jest. Tak jak ją podostrzyliśmy, to trzyma cały czas ładnie krawędź. Trochę popracowała. Zaczęła tu nam trochę schodzić przy tym, cięż-, przy tym ciężkim rąbaniu, ale lekkie puknięcie nasunęło ją z powrotem i się trzyma. Przy rozłupywaniu tego kawałka drzewa bardzo ładnie wchodzi i rozłupuje. Idealnie się czuje na, w trakcie uderzenia, w momencie jak ostrze trafia na kawałek drewna, że w środku pęka, pękają słoje. Takie słychać trzaskanie. Może nie za pierwszym razem, ale za drugim, trzecim uderzeniem w to samo miejsce słychać takie, taki lekki trzask. To widać, że to drewno w środku pracuje. No trzeba było ten kawałek trochę poobracać, żeby, żeby nam strzelił we właściwym miejscu. No ale to stanowczo, moim zdaniem był za duży kawałek drewna do tej siekierki. No a to jest taki, no nie wiem, wynalazek. Za pierwszym razem, no nie zabrałbym, jakbym na niego popatrzył. Za drugim razem też bym go nie zabrał. Ale po tych testach to bym się zastanawiał, czy do takiej pracy obozowej z przygotowanym drewnem do ognia, które trzeba połupać, czy w pracy w chatce, na przykład skandynawskiej, gdzie masz powiedzmy do wbicia gwoździk, do popracowania czymś cięższym, do połupania drewna do kominka, które jest przygotowane. To jest to fajny kawałek, bo to jest idealnie siekierka służąca do łupania. Ma taki kąt tutaj, że to drewno bardzo łatwo się łupie, szczególnie suche. Ale żeby to wybrać jako jedyną siekierkę do pracy na obozowisku, które musimy sami pobudować, od ścięcia drewna do postawienia chaty albo zadaszenia z bali, czy chociażby takiego zadaszenia jak lintu, no to nie. To jest zarąbanie się po prostu.
Nie wbija się. Ma za duży kąt.
Tu mamy dla porównania półkilogramowego Hultaforsa. E, jak widzicie, ten profil jest no dramatycznie różny. Tu mamy taki wgryzający się profil, tu mamy konkretnie rozłupujący. E, dlatego kiedy pracuje się tą siekierą e, przy poważniejszych pracach, tak jak Remek właśnie dzisiaj na przykład e, przerzynał tę kłodę, no to musimy ją uderzać pod bardzo konkretnym kątem, żeby ona jednocześnie nie odbijała się, tylko żeby się wgryzała w materiał, ale żeby też się nie odbijała, bo jak trochę kąt będzie bardziej płaski, to ona po prostu się odbija od tego materiału, w przeciwieństwie do takiego Hultaforsa, który się tu wgryza. E, dla odróżnienia siekiera o takim profilu będzie się nam klinowała, będzie się wbijała w drewno i tam zostawała, jeśli będziemy chcieli na przykład rozłupywać drewno. Tutaj nie, no bo tutaj od razu ten metal nam wszystko rozpycha na boki, tu się nie ma co klinować w żaden sposób. Różnica też jest taka, że w takiej zwykłej siekierce jednoręcznej najczęściej obuch mamy w takiej postaci, czyli mamy tutaj drugie narzędzie, mamy młotek. Tutaj mamy młoteczek, tutaj mamy młotenio, które nie wiem do czego się nadaje, do podbijania gwoździków tapicerskich, ale do jakichś takich prac przybijania śledzi e, od namiotu czy coś takiego, to jest, to jest kiepskie, to mi się kiepsko sprawdza. Ja tą siekierę miałem na wyprawie w, do Laponii w zeszłym roku. E, możecie zobaczyć kilka scen właśnie jak z nią pracowałem, jak ścinałem e, większe drzewo, jak je okrzesywałem. E, to wszystko dało się spokojnie wykonać. E, można było też rozłupywać jak najbardziej jakieś kawałki drewna, żeby tą siekierą pracować. E, ta siekiera waży jakieś siedemset gramów i ma półmetrową rączkę. I ja ją często noszę na pasku. Z tyłu na pasku spodni. Ona jak wisi, to mi sięga mniej więcej do kolana, więc nie jest za długa, nie zawadza mi i też nie jest za ciężka, nie, nie ciąży za bardzo na, na pasku. siedemset gramów jest jak najbardziej do zaakceptowania. W związku z tym to jest praktyczna siekierka taka, którą zawsze można mieć przy sobie. To nie jest coś, co się zastanawiam, czy ją zabrać, że czy do plecaka, czy jest za długi trzonek w plecaku, czy jest za ciężka i przeklinam. Tej siekiery się nie przeklina, jak się ją nosi. No, można ją trochę przeklinać, jak się nią pracuje przy jakichś cięższych pracach, ale to tak samo będzie się przeklinało tego typu siekierkę. Przy ciężkich pracach też się będzie ją przeklinało. Tą może się, można przeklinać przy łupaniu.
Ta będzie do tego zdecydowanie lepsza. Trochę dziwny ma ten trzonek. Gdyby mi się ten trzonek złamał w lesie, to miałbym jeszcze większy problem niż ze zwykłą siekierką, żeby go naprawić. A tu widzę, że dzisiaj podczas prac trzonek pękł. Tu już mamy wstęp do katastrofy. Nie wiem, jak ona długo pożyje. Zobaczymy. Znaczy jak trzonek pożyje, bo ta siekiera to wygląda, jakby miała mnie przeżyć. Ta siekiera ma w sobie magię. Ja nie potrafię tego wytłumaczyć, ale ona jest trochę jakby była ze świata Tolkiena. Albo z jakichś innych fantastycznych światów. E, więc mamy z jednej strony bardzo praktyczne narzędzie. Taki mały łupak, którym tak naprawdę podstawowe prace, bo ma, siekierka jednoręczna nie jest stworzona do ciężkich prac, no to te podstawowe prace wykonamy tak samo, a jednocześnie mamy e, przedmiot magiczny plus dwa do zajebistości. I to mi się podoba. To jest taki świnio-orzeł. To logo tego e, Roselli to jest takie połączenie świni i orła. To też mi się podoba. Trzonek jest brzozowy, co ciekawe. Nie jest to hikora, nie jest to robinia, jest to brzoza. Słoje ma bardzo gęste i bardzo dobrze ułożone. To z jakiejś z dalekiej północy e, wolno rosnącej brzozy.
Ale kąt.
No i jak się tym rzeźbi? Struga.
No ma... Nie jest ostra, to idzie, ale jest ciężko strasznie. A potem się już włókna łamią. Nie od...